A tu jesteśmy sto metrów dalej od tego nośnika i tu muszę, muszę się poprawić i przyznać do błędu. Tak, tutaj miałem rację co do tego A M S-u jednego oczywiście, ale tutaj nie są sztrery, tylko są A M S-y. Tu mamy jednego A M S-a i tu mamy kolejne dwa A M S-y. Tak, czyli razem tu mamy trzy i tam jest czwarty. Na tak małym odcinku oczywiście te wszystkie nośniki reklam e, według Wydziału Urbanistyki i Architektury, który nie znalazł e, żadnych papierów na nie, czyli de facto można powiedzieć, że są samowolami. Obecnie te tematy oczywiście są w nadzorze budowlanym. Nadzór budowlany działa jak działa. Wiemy, że przez kolejne lata zapewne się nic nie wydarzy z nimi, no chyba że wejdzie uchwała krajobrazowa, jak zostanie poprawiona. E, Okej, no i to, to tyle tylko e, w kwestii wyjaśnienia mojej pomyłki co do firmy, yy, która jest właścicielem tych nośników.